Dzień dobry, mamy cześć. Jestem Janek. Ty. Dzisiaj nagrywamy 10 sposobów, jak się zabić.
I siema, ze mną jesteśmy. Bo ja tylko dałem kamerę, nie?
Aj, dobra.
Dobra, pierwszy.
To jest już pierwszy prawie sposób. Tylko jeszcze nie tak.
Zastrzelone.
Pierwszy sposób. Zaraz będzie.
Przepraszamy za takie postawienie, ale ten. No, bo ja niechcący to wniałem.
Dostałem.
Bo coś spadło mi.
Tylko poczekajcie, bo muszę tu szkieleta zabić.
Chyba no. Mhm.
Pierwszy raz mam Minecrafta takiego. Dobra, drugi sposób na zabicie siebie. No i ja...
Przez zombie.
Przez zombie. Nie chcę znowu przez zombie zginąć.
To może być 15 sposobów raczej, nie?
No jednak 15. Albo tutaj mamy kolejny sposób, jak się zabić można. A to będzie epickie. O nie. A to była dziura. A nie, to nie jest sposób. Poczekajcie, bo ja mam taką świetną górę swoją.
Psst, wbijajcie łapki w górę i subskrypcje. Psst, jeszcze dzwoneczki.
Ej.
Pod dwoma kanałami Janek i ty i Setrowsk Games.
Chyba zaraz będzie trzeci sposób na zabicie się.
Bo mamy dwa. Przez zombie i przez szkieleta.
Aaaa! Nie mogę skakać?
Na shift, na space trzeba.
Ej, weź.
Dobra, teraz dawaj z wysokości. No dawaj tu.
Trzeci sposób na zabicie.
Się z wysokości.
I... No, czemu szkielet? Naprawdę musiał. Ktoś mi bi...
Bo może to być sposób ten. My nie mówimy, bo...
Kolejny sposób.
O!
O, dostęp.
Zabicie na... To jest...
Dostałem dwa dostępne receptura i dostęp dostałem.
Czy postęp chyba.
Postęp.
A nie dostęp.
Kolejny sposób na zabicie.
Przecież to jest dobrze. O. Dobra, tak będzie.
Teraz kolejny sposób, tylko żeby mnie nikt nie atakował.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Kolejny sposób na zabicie. Jezu, creeper!
Przez creepera.
Creepera. Przez creepera. Kolejny sposób to jest na zabicie.
Przez creepera.
Który to jest już?
Po czwarty. Nie, poczekaj. No, czwarty.
Może jeszcze umrę.
Teraz utonięcie dawaj. Dawaj utonięcie.
O, kolejny sposób. Podsunął nam kolega.
Albo 11 sposobów dawaj. O, widzę tu kota. Przez okno, który sobie biegnie. Jest na dworku, nie wiem dlaczego.
Mhm.
Moje reakcja. What the...
O,
No. Też jak się zabijemy, to macie. To jest chyba piąty, nie?
szósty.
Nie, piąty. Poczekaj.
Tak, piąty.
No, piąty. Jak się pomyliliśmy, to znaczy, że mamy losowe. Ale my jeszcze będziemy oglądać ten film, nie? Mamy 4 minuty ten film.
Oła. O nie! Patyk dostałem z drzewa.
Dawaj teraz ten. Uduszenie się.
Ej!
Dawaj uduszenie się.
Zbugowało mi się, samo mi się chodziło.
Okej. Mamy 5 na razie sposobów. Weź teraz uduszenie się. To weź piasek, nie?
Jak się udusić?
Przy górce i po prostu dwa piaski i je na siebie zrzuć.
Prawie się zabiłam. Zabiłam się. No.
Weź piaseczek. Piasek weź. Z jeziora. Weź pająka. Przez pająka dawaj. Wejdź w niego po prostu.
A ja swoich jem.
O,
Nie, swoich jem.
no dobra, przez pająka mamy, nie?
No.
To mamy 7, nie?
Na razie ma... Aha.
Nie.
Nie, 6.
No. 6. To dawaj teraz uduszenie się. Czy ja mam zrobić?
Nie. O, piasek. No tak, że mnie pająki mnie zauważyły.
Weź 2.
Jeden piasek. Drugi piasek.
Dawaj, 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 dawaj. No już, już.
Poczekaj, nie mogę wyjść. Kurde! Zabiją mnie.
Uciekaj, płyń.
No, przecież... Dzień jest! Nie będą mnie bić.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No czekaj, ja nie mogę wejść. Coś mi się psuje.
No spacja.
No, naciskałem spację.
No, to musi być tak. Tam jest jeziorko.
Przepraszam, zaraz się zobaczymy. Nie mogę chodzić.
Dobra, zaraz się zobaczymy.
Dobra, jesteśmy dalej.
Dobra, jesteśmy po przerwie, bo nie mogliśmy chodzić przez kamerę, bo taka duża jest.
No. No bo tu jesteśmy jakby co u mnie w domu. U Janka i ty. A, jaki sposób jeszcze tu wziąć? Iść do kopalni jakieś, tylko muszę kopalnię znaleźć. O, piasek.
Nie, zaduszenie się było.
Piasek.
Zaduszenie się, no. To jest zaduszenie się.
Bo czekaj, ja tam wejdę na przykład. O nie, tak blisko jest cobblestone.
No to dobra, weź na przykład, nie wiem.
Wykopię górę.
Nie, nie rób. No tutaj teraz. No tutaj wejdź i tam na górze. Nie tu, tylko wiesz jak?
Poczekaj, ja już wiem.
Jest. No masz dobrze wszystko, no. Tutaj, no. Na tym bloczku, na tym. Na tym miało być, no. Ja cię, dobra. Tutaj chcesz, to okej.
Czekaj.
Nie, bo...
Tak.
Nie, tak nie. Weź.
Czekaj.
Aha, no weź tak.
Tylko wyjdę.
Okej, to tak dwa ty robisz, aha.
Ja mam inaczej.
Dobra, i rozwal to.
Ja mam trzy piaski!
Nie, no weź go zostaw tu.
Poczekaj.
Okej, będzie tak.
O kurde. Enderman.
Slenderman.
Slenderman.
Wejdź tam do kryjówki.
Kurde.
Do kryjówy! Jest. Nic nie słucha, nie? Ja tu do Janka przyjechałem. Powiem, że no tu jest fajnie. Dużo tu bloków.
Powiem tylko, że ja przy bloku mieszkam i ten. Tak właściwie to prawie Marcel obok.
Nie.
Tak nie obok, tylko że daleko trochę mieszka.
No tak z... Nie wiem. Z 20 kilometrów, nie? No coś takiego.
No, gdzieś tam. Kolejny sposób. A może to już będzie na tyle, ale nie wiadomo.
Albo jeden sposób zrobimy.
Ostatni sposób robimy. Już wiem jaki.
Jakby co, to możemy się mylić, bo my tak nie chcemy zajmować pamięci.
No.
Możemy też się nie żegnać z powodu...
No. Musimy się żegnać.
Z powodu jakby, że to samo może nam się rozłączyć film. Ten film będzie chyba trwał 11 minut. U Janka jest zamazana kamera, powiem.
I ostatni sposób. Zaduszenie się.
No miałeś dłużej.
Wypchało mnie.
No to ty masz tak